Szczerze to jakbym skoczył wyżej, to lepiej bym się uśmiechnął i gdyby Piotrek był zdrowy i brał udział w tym konkursie i dalej i bym zwyciężył, to mi się uśmiechnął jeszcze bardziej. Ale no jest jak jest, bierzemy to, co mamy. Jest to pewnego rodzaju przełamanie, aczkolwiek konkurs był bardzo trudny. Uwierzcie mi, czekanie dwie godziny na to, żeby potem w ciągu piętnastu minut oddać sześć skoków. To nie jest nic przyjemnego, nic fajnego. Na treningu na coś takiego na pewno bym się nie odważył. No ale Mistrzostwa Polski są, są specyficzne. Może trzeba pomyśleć o tym, żeby pierwsze wysokości były troszeczkę wyższe, żeby, żeby ten konkurs po prostu nabrał rumieńców i, i był trochę ciekawszy. No ale jest jak jest, jestem trzeci raz z rzędu mistrzem Polski, po raz piąty w karierze. Bardzo się z tego powodu cieszę. W przyszłym tygodniu Diamentowa Liga w Lozannie i mam nadzieję, że tam powalczę z chłopakami na nieco wyższych wysokościach niż tutaj dzisiaj. Tam była absencja Piotrka jednego razu. Trzy lata temu było ok, to ten konkurs mi się podobał. Ale tak jak mówiłem, ja jestem dosyć specyficznym zawodnikiem i zazwyczaj ten pik formy, ta najwyższa forma jest na najważniejszej imprezie w roku. Ta była najważniejsza. No miejmy nadzieję, tylko żeby to nie był mój pik, proszę, ja chcę skoczyć wyżej, naprawdę.